Puszczaj mnie, łajdaku! Wejda! Wszystko gra, odkrywam jakoś scenkę. Wejda!
W pokoju spoczywaj.
Co to jest? Nie!
Martwy jesteś!
Yoda, ty stara gąbko, wyglądasz okropnie. Martwy jestem, okej? No wiem.
Martwy, także masz stać się, jasne?
Nie mogę umrzeć, Yoda?
Czemu nie?
Podejdź bliżej. Śmierć to tylko koncept wymyślony przez Jedi, wiesz?
Co?
Ja nawet nie wiem, jak się to wymawia. Nie, nie, ja, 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 ja żartowałem, żartowałem. Teraz daj mi tu poleżeć przez minutę. Teraz wykorzystam moc, żeby uleczyć moje połamane ciało.
Trochę zajmie to. Hmm?
Zamknij te paszcze. O! O! Cała masa ciężkiego wysiłku. Krzesło. Idealnie dopasowane do mojego małego ciałka. O! To jest tak trochę, trochę się strzemne. O nie!